Joanna Krok, serdecznie witam w programie Echo Szkoły. Nauczycielki Publicznego Gimnazjum numer jeden w Strzelcach Opolskich zdobyły specjalne wyróżnienie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu w kategorii Organizacja Pozarządowa.
dwudziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w Filharmonii Opolskiej odbyła się uroczysta gala z okazji dwudziestolecia Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu. Z tej okazji przyznawano wyróżnienia za najaktywniejszą działalność oraz coroczne nagrody w trosce o środowisko. Spotkało, spotkał nas ogromny zaszczyt, bo w kategorii organizacja pozarządowa otrzymaliśmy właśnie wyróżnienie w trosce o środowisko, taką statuetkę, którą tutaj trzymam w ręku, prawie Oscar, ale w wersji takiej kobiecej, i pamiątkowy dyplom. Nagroda ta, nagrodę tą otrzymaliśmy za skuteczną realizację programów edukacji ekologicznej i wdrażanie młodzieży do działalności na rzecz środowiska.
W tym roku szkolnym odbywa się dziewiąta, trwa już dziewiąta edycja programu Okiem Młodego Ekologa. Pozyskaliśmy dotychczas około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych i w ramach tego programu uczniowie uczestniczą w warsztatach terenowych w miejscach cennych przyrodniczo, to jest w parkach krajobrazowych Opolszczyzny, w parkach narodowych w kraju, zbierają surowce wtórne, tropią nielegalne wysypiska, odbywają się liczne konkursy, wśród nich corocznie gimnazjada ekologiczna dla szkół gimnazjalnych naszego powiatu i powiatu sąsi-, i powiatów sąsiednich. Odbywają się również zajęcia ekologiczne.
Ta nagroda cieszy nas szczególnie, ponieważ Publiczne Gimnazjum numer jeden jest pierwszą szkołą, która w historii funduszu otrzymała wyróżnienie w trosce o środowisko wśród wielu laureatów tychże nagród.
Maluchy z przedszkola numer dziewięć przygotowały specjalny występ artystyczny dla mamy i taty.
Narysuję tę tęczę i na zawsze ci wręczę, by ci było tęczowo. Tęczę nosz kolorową, tęcza, tęcza, cza, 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 czarodziejska stąd świata. Między niebo ziemią, o, jaki kolorowy splot.
Tęcza, tęcza, cza, cza, cza. Czarodziejska wstążka ta. Przez tę tęczę cały świat kolorowy uśmiech ma. Brazylijska dżungla, tropikalny dom, płynie Amazonka, a nie wielki wąż. Tańczy kondo z anakondą, prosi ala jaguara, tylko lama tańczy sama z kubuarem zła to para. Najlepiej wszystko wie, bo mama, bo mama tak bardzo kocha mnie. Bo mama, bo mama najlepiej wszystko wie. Bo mama, bo mama tak bardzo kocha mnie. A mój tata to jest gość, czasem mi zaśpiewa coś. Kiedy wolną chwilę ma, chętnie ze mną w piłkę gra. Bo tata, bo tata najlepiej wszystko wie. Bo tata, bo tata tak bardzo kocha mnie.
Prezentujemy kolejne osiągnięcia uczniów z Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa.
W tym roku szkolnym nasza szkoła uczestniczyła w innowacji pedagogicznej Matematyka innego wymiaru. Innowacja ta kończyła się testem. Osobny test był dla klasy jeden trzy, osobny test był dla klas cztery sześć. Dzieci rozwiązywały około dwudziestu pięciu zadań. Był to test wielokrotnego wyboru, więc do każdej odpowiedzi musiały się ustosunkować. Punktowany był w taki sposób, że za prawidłową odpowiedź był punkt, a za błędną był minus jeden punkt. I teraz przedstawię uczestników tego konkursu.
Nazywam się Krzysztof Kiecoń, zająłem czterdzieste siódme miejsce w kraju, drugie w powiecie i drugie w województwie.
Nazywam się Agnieszka Raszka i zajęłam ósme miejsce w kraju, i pierwsze w województwie i pierwsze w powiecie.
Nazywam się Krzysztof Rył, zająłem pierwsze miejsce w powiecie, drugie w województwie i szóste w kraju.
Są bardzo dobrymi uczniami, szczególnie jeśli chodzi o umiejętności matematyczne. Na lekcjach również samodzielnie rozwiązują zadania, różne zadania i typowe, i przede wszystkim nietypowe. Bardzo lubią wszystkie szarady, rebusy matematyczne.
W ratuszu odbyło się podsumowanie konkursów i projektów zorganizowanych w naszej gminie. Konkurs pod tytułem Kredka kredce powiedziała, jak Strzelce Opolskie rysowała. Skierowany był do grup dzieci z naszej gminy. Prace konkursowe zostały wykonane z wykorzystaniem wybranych elementów systemu Edukacja przez ruch. Podsumowano także projekt edukacyjny Mały Ratownik, który przygotowały nauczycielki z publicznego przedszkola numer osiem.
Jeżeli zaczniemy tak wcześnie w przedszkolu, na pewno dzieci nie będą odczuwały strachu przed białym fartuchem. Jeżeli wydarzy się wypadek, nie będą czuły strachu przed wejściem do karetki, będą wiedziały, na czym polega sztuczne oddychanie, a przede wszystkim najbardziej zależało nam na tym, żeby wiedziały, w jaki sposób korzystać z numeru sto dwanaście, że w jaki sposób rozmawiać z dyspozytorem, żeby nie, nie odczuwały przed tym strachu i żeby kiedyś w przyszłości mogły komuś pomóc.
Wręczono również nagrody w konkursie plastycznym Segregujemy śmieci dorośli i dzieci, na który przesłano dwadzieścia dwie prace. Za wykonanie ekokwiatka także nie zabrakło nagród i pamiątkowych dyplomów. Przedszkole numer osiem zorganizowało pierwszy piknik rodzinny, na którym nie zabrakło ciekawych atrakcji. Podczas pikniku na dzieci czekała loteria fantowa, a każdy los krył ciekawą niespodziankę. Maluchy mogły skorzystać z dmuchanej zjeżdżalni oraz wykonać ciekawe ozdoby z recyklingu. Zorganizowano także zabawy sportowe i wiele innych ciekawych atrakcji.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz smyka.
Z okazji obchodzonego dwudziestego trzeciego czerwca Dnia Ojca, maluchy z przedszkola numer dziewięć i numer dziesięć opowiedziały nam o swoich tatusiach, przy okazji składając im najserdeczniejsze życzenia.
Mój tata ma niebieskie oczy, lubi jeść wszystko, ma czarne włosy, lubi się bawić ze mną i najbardziej lubi biegać. Mój tata nie ma włosów, bardzo lubi chodzić na piłkę i wszystko lubi jeść. Mój tata pracuje na dyskotece i, i ma czarne włosy i niebieskie oczy i wszystko lubi jeść. Mój tata pracuje jako elektryk w Niemczech. Ma niebieskie oczy i czarne włosy. I bardzo kocham mojego tatę. Z tatą się zawsze bawię samochodami i, i, i moim pistolecikiem na strzałki i Hot Wheelsami się najczęściej bawimy. Ja kocham mojego tatę za to, że chodzi ze mną na rower i mój tata lubi jeść czerwoną kapustę i ma niebieskie oczy. Mój tata się nazywa Grzesiek i mój tata często się ze mną bawi i chodzi ze mną na rowery i, i go bardzo kocham. Brązowe oczy i brązowe włosy i lubi jeść wszystko. Mój tato lubi jeść yy, szpinak, jeździ ze mną na rolki i razem lubimy jeździć na rowerach. I ma czarne włosy i piwne oczy. Mój tata nie ma włosów, pracuje w gazecie, lubi biegać. Kocham mojego tatę. Mój tata się nazywa Wojtek i chodzi ze mną na spacery i jeszcze się ze mną bawi w chowanego. Gotuje jedzonko i najbardziej lubi jeść zupę pomidorową i rolady.
Mój tata e, mm, sprawdza auta, e, czy mogą jeździć, bo jak nie, to idą na podnośnik. A, I mój tata e, lubi jeść szpinak. Mój tata pracuje w zakładzie karnym i mój tata najbardziej lubi jeść rybę, ma brązowe oczy i, i ma czarne włosy. Mój tata lubi jeść gołąbki. Mój tata ma zielone oczy. Mój tata pracuje w zakładzie karnym.
Mój tata się nazywa Grzesiek i, i lubi najbardziej jeść roladę em, i, i ogląda mecz.
Mój tata się nazywa tato Irek i ma czarne włosy i sprząta w domu i robi mamie kawę i, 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 i ma brązowe oczy. Mój tata ma brązowe oczy, lubi jeść wszystko i, i go bardzo kocham. Mój tata pracuje w zakładzie karnym. Nazywa się Rafał. Ma blond włosów. No i siedzi przed telewizorem, telewizorem i ogląda mecz. Mój tata pracuje w zakładzie karnym. Najlepiej lubi jeść spaghetti.
Mój tata nazywa się Mariusz, pracuje w Zawadzkim w policji. Ma brązowe oczy, czarne włosy i lubi jeść wszystko.
Mój tata ma czarne włosy, nazywa się Mariusz, ma piwne oczy i też bardzo go kocham i czasami śpi.
Mój tata ma, mój tata ma czarne włosy i nazywa się Aleksander. A tata gotuje nam spaghetti mm,
Zupę pomidorową. Nazywa się Krzysztof. Lubi się ze mną bawić hula hopem i czasami też z nim gram w grzybobranie. Mój tata gotuje dobre obiady i lubi ze mną grać w gry w kotach but, kot w butach. Tata nazywa się Adam, pracuje w lesie i lubi robić zdjęcia. Mój tata ma czarne włosy, pracuje w piekarni, ma brązowe oczy i lubi się ze mną bawić w gry. Mój tata się nazywa Mariusz i lubi siedzieć obok telewizora i jeszcze lubi gotować. Mój tata pracuje w F N-ie, czyli jest elektrykiem. Mój tata zawsze lubi, jak się ze mną bawi i zawsze mnie kocha. Yy, mój tata ma czarne włosy, yy, pracuje w Holandii, ma niebieskie oczy yy, i, i zajmuje się yy, yy, zajmuje się budowaniem domów. Mój tata ma na imię Krzysztof, ma czarne włosy, oczy ma szare. No, no, chodzi, chodzi do, ma pracę w ratuszu i, i, i jest kierownikiem. Ma, nosi czarne ubranie. Mój tata ta ogląda bajki i się różne zabawy, gry planszowe bawi. I czyta nam, i jeszcze robi na nas trochę śniadania i, i trochę sobie poleży i zawsze włącza nam bajki.
Mój tato lubi pom- pomagać mojej mamie i robi zakupy, sprząta dom i czasami i zawsze też gotuje.
Mój tata lubi ze mną grać. Wujek się ze mną czasami bawi, gra czasami ze mną.
I chodzi ze mną czasami i z mamą na spacery, ale to się bardzo czasami zdarza. I się ze mną nawet gra długo, jak ma czas. I sobie czasami jeździmy na rowerze. Jak dzisiaj przyjechałam do przedszkola na rowerze z wujkiem. I wujek czasami do mnie mówi nawet Kamilek. I tyle.
Mój tato pracuje w więzieniu. Jak wraca z pracy, to, to, to śpi, a później się ze mną bawi.
Mój tata ma na imię Krzysiu. Tata lubi robić zupę pomidorową, sprząta i a mama pomaga zająć moim bratem i kosi trawę. Mój Andrzej ma brązowe włosy, no i lubi się ze mną bawić i buduje mi różne rzeczy i wymyśla. Mój tata ma na imię Zbyszek, y, pracuje w Poznaniu w szpitalu i, i najbardziej lubię, jak y, gra ze mną w gry planszowe i no i, i ma takie szare włoski i, i brązowe oczy. Mój tata ma na imię Michał. Pracuje tam, gdzie jest elektryzy, tam gdzie się pracuje elektrycznie. I mój tata, jak wraca z pracy, to wtedy idzie na kanapę i pracuje na komputerze i ogląda telewizor. A kiedy skończy, to jak my się z Melą, moją siostrą, bawimy, to wtedy przychodzi sprawdzać, czy, czy, się ba- czy się ładnie bawimy i czasami się z nami bawi. Mój tata lubi ze mną oglądać, naprawia laptopy i komputery. A jak wraca z domu, to ogląda sobie sam.
Nazywam się Julia.
Mój tato pracuje, czasem buduje tory dla pociągów i jeździ drezyną mój tato. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty, żeby był zdrowy i żeby na zawsze wszystkich kochał. Lubię się z nim bawić klockami i budować różne wieże. Z dnia okazji Dnia Taty wszystkiego mu życzę.
Mam na imię Ala, a mój tata się nazywa Tom, Tomek. Pracuje w autokompleksie. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty, żeby był zdrowy.
Ja mam na imię Malwina, mój tata ma na imię Adrian. Lubię się z nim bawić w klocki. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia, Dnia Taty, żeby był zawsze uśmiechnięty. Mam na imię Natalka, a mój tata się nazywa Hubert i pracuje w Niemcach jako budowniczy. I lubię z nim się bawić i chodzić do parku. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty. Mam na imię Jagoda. Mój tato się nazywa Grzesiu. Ma czarne włosy, chodzi w koszuli i pracuje w szkole. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty, żeby był uśmiechnięty, żeby był zdrowy. Mam na imię Wiktoria i mój tata y, lubi się ze mną bawić w jakieś gry i zawsze y, idzie ze mną do pracy. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty, żeby był uśmiechnięty, żeby wszystko robił fajnie i żeby, i żeby zawsze yy, był co, co chce. Nazywam się Michasia, mój tata się nazywa Tomek i pracuje w zakładzie karnym i lubi się ze mną bawić w parku. Wszystkiego najlepszego w dniu taty, żeby był zawsze uśmiechnięty, żeby robił co chce i żeby umiał sport.
Maluchy z przedszkola numer dziesięć postanowiły odwiedzić szkołę, bo już od września niektóre z nich zasiądą w szkolnych ławkach.
Dziękuję za uwagę. Dla programu Echo Szkoły mówiła Joanna Krok.